A wziął go prawie uśpił, kurwa.
Chodź no, kochany.
Siema.
Mojdulka moja piękna.
Siema.
Piękna mojdulka moja.
Cześć. Jutro papę przyniesiemy. Tak. Jutro przyniesiemy łapę.
Kochany jestem.
Piękna łapka.
Kochany jestem.
Jaka piękna łapka moja śliczna.
No.
Daj łapkę.
Dasz łapeczkę?
Jaka łapka piękna.
Wolny. Halo.
Taka piękna łapka moja śliczna, cudna.
No uśmiechnij się. Uśmiechnij się, chłopaczku mój.
Kochany jesteś, psiasior.
O Jesiu, Jesiu.
Psiasiorku.
No uśmiechnij się. Co tam się dzieje? Jadą z taczką? Tak, z taczką jadą? No już. No i jest trochę uśmiechu.
Chodź, no chciałam ci wyluzować trochę tą obrożę.
No. No gdzie to? No już.
Nie, ten pies mnie nie ugryzie, Aguś?
Nie, chudy co ty?
No chodź, no tylko chciałam ci trochę ulżyć, no bo przecież